Hej, cześć, siemano widzowie, z tej strony Robert z kanału Lamimy, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam 18 ciekawostek o Palionie. Zapraszam do zostawienia komentarza i łapki w górę, a jeżeli chcecie pojawić się na liście najnowszych subskrybentów, to zachęcam do zostawienia suba wraz z dzwoneczkiem. Także rozsiądźcie się wygodnie w fotelu, zapnijcie pasy i zapraszam do oglądania. Ciekawostka pierwsza. Palion tak naprawdę ma na imię Paweł. Co ciekawe, Palion to nie tylko jego pseudonim, ale także nazwisko.
W realu mam na imię Paweł. Drugi fakt. Moja nazwa kanału to jest Palion, co nie? A tak naprawdę w realu mam na nazwisko.
Palion mieszka w Siemianowicach Śląskich. Znajdują się one niedaleko takich miejscowości jak Katowice, Chorzów czy nawet Sosnowiec. Palion urodził się 17 grudnia 2001 roku. Co ciekawe, obchodzony jest wtedy Dzień Bez Przekleństw, a jak wiadomo, Paweł tych na odcinkach nie używa, <laughs> jednak niekiedy mu się to zdarzy, o czym możecie się przekonać, wchodząc na film umieszczony w karcie. Palion najbardziej ze wszystkiego boi się pająków oraz wysokości. Ulubionym youtuberem Paliona w dzieciństwie był Karol Dąbrowski, znany także jako Karolek. Karolek na YouTubie zadebiutował już w 2010 roku i pewnie wielu z Was również go zna. Palion za czasów młodości głównie oglądał Blowka, Stu, Reziego, Meduzę, Ziemniaka oraz Izaka. Palion marzył kiedyś, żeby zdobyć 1 000 000 subów, ale wydawało mu się to niemożliwe. Teraz, jak dobrze wiecie, posiada on jeden kanał, który osiągnął tę liczbę subskrybentów, a dwa kolejne natomiast z każdym dniem rosną i miejmy nadzieję, że one również rozwiną się do podobnego poziomu. Palion uczęszczał do gimnazjum sportowego GKS-u w Katowicach. Wybrał tę szkołę, bo bardzo lubił grać w piłkę i chciał się rozwijać w tym zakresie. Palion jako nastolatek grał w klubie piłkarskim GKS Katowice na pozycji pomocnika i napastnika, a swoje pierwsze kroki z piłką nożną stawiał już od czasów zerówki. Co ciekawe, po gimnazjum sportowym Paweł postanowił wybrać technikum informatyczne. Palion wielokrotnie powtarzał, że jeżeli nie uda mu się osiągnąć sukcesu na YouTubie, to chce zostać piłkarzem.
Kurde. Jak ty dyszysz, kumpel?
Pewnego razu, jak Palion wraz z rodzicami byli na Mazurach, to znalazł kota, albo w okolicach rynku, albo na ulicy o podobnie brzmiącej nazwie. Razem z rodzicami przygarnęli go do siebie i nazwali właśnie Rynek.
Patrzcie, kogo tu mamy, przyniosłem swojego kota, ale on się denerwuje, nie, bo tutaj rzucałem trochę medalami. Dobra, kocie, dobra, idź, idź. Idź, idź, dobra, idź. Połóż się gdzieś tam.
Gdy Paweł miał około 8000 subskrybentów, to napisał do Szczypsona, żeby nagrali razem odcinek. Ostatecznie tak dobrze się dogadywali, że się zakumplowali, a znajomość ta przetrwała do czasów obecnych. No i ostatnia ciekawostka. Palion w swojej najnowszej piosence pod tytułem Gra w słowach
Zdanie hipokrytów, mimo że kiedyś byłem ich fanem. Zdanie hipokrytów, mimo że kiedyś byłem ich fanem.
najprawdopodobniej odnosił się do Multiego, którego kiedyś był fanem. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to zostawcie komentarz o treści lamimy, a postaram się wam przypnąć serduszko. Z mojej strony to by było tyle. Mówił dla was Robert. Cześć.